Cześć, z tej strony Tomasz z radiostacji Babice, ze Stowarzyszenia Transatlantycka Radiotelegraficzna Centrala Nadawcza. W tym krótkim filmie na, dziś, na tegorocznym pikniku chciałbym Wam opowiedzieć o czymś takim, co nazywamy archeologią porcelanową, a co jest związane bezpośrednio z radiostacją transatlantycką, która istniała pod Warszawą, obecnie to już jest częściowo włączone do Warszawy, przed drugą wojną światową w latach tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Dziś w tym miejscu znajduje się bardzo ważna część Warszawy, o nazwie Las Bemowski. Oto jest ten las widoczny na mapie Google. Jest to fragment zielonych płuc Warszawy. Wraz z innymi lasami Warszawy bierze bardzo ważny udział w produkcji tlenu, oczyszczaniu powietrza ze smogu. Lokalnie jest to jest on również bardzo ważny ze względu na ilość wody, jaką zatrzymuje, na retencję wody. Jest to schronienie dla wielu różnych gatunków zwierząt i roślin, które już są obecnie w naszym rejonie coraz rzadsze. Ten las nie jest tworem wtórnym. Ten las powstał na ruinach radiostacji Babice, która po drugiej wojnie światowej nie została odbudowana. Jednak z racji tego, że radiostacja rozciągała się na długości czte- blisko czterech kilometrów i obecnie wpisan- jej pozostałości są wpisane do rejestru zabytków właśnie na takim długim terenie, praktycznie na długości całego lasu, wciąż na miejscu można znaleźć różne pozostałości, właśnie z lat dwudziestych, właśnie z lat trzydziestych. I co to jest? To jest porcelana. To może być coś takiego, to może być coś takiego, to może być również coś takiego. To są wszystko niewielkie brązowo-białe fragmenty, które można znaleźć w rejonie cewek, które pomagały stroić anteny umieszczone na wieżach. Takie elementy są tam porozrzucane w wyniku po prostu stłuczenia konstrukcji, z których, w których one były zabudowane. Trzeba bardzo uważać, dlatego iż posiadają one wciąż ostre krawędzie, można się bardzo pokaleczyć. Natomiast ze względów historycznych na terenie Lasu Bemowskiego, na terenie Zielonych Płuc Warszawy można wciąż natknąć się na takie ciekawe znaleziska, które muszą oczywiście zostać, zwłaszcza teraz, zidentyfikowane i zgłoszone do konserwatora zabytków. Te kawałki, które ja mam teraz, są fragmentami znalezionymi znacznie, znacznie wcześniej, które są w zbiorach naszego stowarzyszenia i na podstawie tego próbujemy odgadnąć, jakie funkcje pełniły poszczególne kawałki. Udało nam się dojść do tak dużej wprawy, iż nawet na podstawie czegoś takiego bądź czegoś takiego jesteśmy w stanie powiedzieć, co to były za elementy. Zaraz Wam pokażę, <laughs> jak dokładnie wyglądają te elementy na izolatorach, które nie są stłuczone. Natomiast ta archeologia również y, um, skupia się na tym, jak wyglądała ewolucja takiej porcelany elektrotechnicznej, która zaczynała od y, rzeczy bardzo niedoskonałych, bardzo szorstkich, nieprzyjemnych w dotyku, ostrych oczywiście trzeba uważać, do rzeczy, które już były nieco nowocześniejsze, były zabudowywane w latach późniejszych, w latach trzydziestych i być może też, też czterdziestych przez okupanta, na miejsce izolatorów stłuczonych, które są już znacznie gładsze i posiadają lepszą jakość powierzchni. Wciąż jednak widać mnóstwo skaz wewnętrznych, które przyczyniały się do tego, że zwłaszcza w okresie drugiej wojny światowej czy w okresie mrozów te izolatory puch, pękały. To się wciąż zdarzało. Może można znaleźć również takie nieco większe fragmenty. Z tej strony jest ten fragment stłuczony, natomiast jeśli go zaczniemy oglądać, okaże się, że już o, widać, co to był za element. To jest element, który stanowił mm, coś w rodzaju odciągu wzmacniającego, ściągu właściwie metalowego, wzmacniającego dolną konstrukcję cewki strojeniowej. Cewki strojeniowej, czyli takiej konstrukcji złożonej z wielokrotnie zawiniętego wokół porcelanowego szkieletu przewodu miedzianego, złożonego z wielu małych miedzianych linek. Ten izolator jest dosyć duży, jak widzicie. Jest on bardzo ciężki. Pochodzi właśnie z Lasu Bemowskiego, gdzie przesiedział przez prawie siedemdziesiąt lat w ziemi kompletnie nietknięty. Jeszcze przed wpisem radiostacji do rejestru zabytków został pozy- pozyskany. Można łatwo sobie wyobrazić, jak wyglądał element docelowy, dlatego że to jest właściwie jego połówka. Element y, docelowy, czyli ten element y, kompletny, jest chociażby do dzisiaj obecny w radiostacji Grimeton, radiostacji siostrzanej do radiostacji Babice. O, i to jest coś takiego! Zobaczcie, że wszystko wygląda kompletnie identycznie. Tam to cały czas działa. U nas jest to niestety w formie kawałków, ale wciąż można to identyfikować i wiedzieć, jaką to spełnia funkcję. Ten malutki fragment, który pokazywałem wcześniej, coś takiego, posiada bardzo ciekawy kształt, nieco łukowy, wystające elementy, troszeczkę przypominające gałęzie. Można się natknąć nawet dzisiaj na bardzo wiele różnych tego rodzaju okruchów w czasie spacerów, w czasie oglądania betonowych fundamentów cewek. Do czego mogło służyć coś takiego? To jest kształt bardzo rzadko spotykany w, izola- w technice izolatorów porcelanowych elektrotechnicznych. Jak się okaże, jest to fragment niezmiernie ciekawej konstrukcji, która obecnie w przemyśle jest praktycznie niespotykana, a występowała ona u nas w Polsce i do dzisiaj występuje w Szwecji. I teraz jak się przyjrzymy temu fragmentowi, jak on dokładnie wygląda, możemy odnaleźć dokładnie te kształty. O! W tym oto potworze. To jest tak zwany izolator smoczy.
Na, w tych rowkach, które tutaj są widoczne, a którego frag-, których fragment to było właśnie to, znajdowały się przewody, które stroiły radiostację transatlantycką do żądanej częstotliwości. Zapewniały odpowiednią indukcyjność, odpowiednią szerokość pasma. Cewka miała prawie trzy metry wysokości i takie elementy były piętrowo na niej, do niej podoczepiane i utrzymywały w odpowiednich miejscach miedziane. I mamy nadzieję, że i do usłyszenia, i do zobaczenia w Lesie Bemowskim. Trzymajcie się zdrowo.